I przyszedł ten dzień, że skończyła się przerwa świąteczna i znowu zaczęła się praca. Och, jak mi się dzisiaj nie chce iść do pracy. O. Myślę, że większość ludzi, która ma dłuższą przerwę od pracy, potem ma ciężko pierwszy dzień w pracy. Ale co zrobić? Nic się na to nie poradzi. Do emerytury jeszcze daleko. Kawka po pracy musi być. Nie ma inaczej. Ale pyszny obiadek, jak dobrze, że wam nie trzeba gotować, tylko napchacie się <laughs> sianem i, i jesteście zadowolone. Jak byłam w Oslo, to wstąpiłam do mojego ulubionego sklepu, nazywa się Nille. Tam są różne fajne dodatki do domu. I wyczaiłam sobie taki świecznik za trzysta koron. I cena była połowa z połowy, więc naprawdę bardzo fajna cena. I kupiłam sobie takie świeczki do tego. Ale myślę, że włożę te same świeczki, które stoją w tych świecznikach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. O, i tak wyglądają moje nowo nabyte świeczniki. O, tutaj jest drugi. Ja ogólnie lubię bardzo motyw y, leśny, więc mam dużo tego typu rzeczy. Jak to mój mąż mówi, same pierdoły. O.